Już po raz dziewiąty odbywają się zawody o Puchar Prezesa Ośrodka Narciarskiego Kotelnica. Każdy może rywalizować tutaj, są kategorie do 10 lat, powyżej 60 i senior, i dzieciak znajdzie dla siebie konkurentów. Zawody odbywają się na trasie FIS1. Jest to prawie 800 metrów dosyć stromego zjazdu, wymagającego. Co roku już coraz więcej osób, pracowników się przekonuje do tego, żeby startować. Nagrody są naprawdę fajne. Taka nutka rywalizacji wśród pracowników też jest na pewno fajną sprawą.
Ja traktuję to jako zabawę tak ogólnie i spędzenie odrobiny czasu poza pracą z osobami, z którymi się gdzieś tam mijamy w pracy.
Myślę, że wszyscy traktują to jako zabawę, ale jednak ten dreszczyk, rywalizacja jednak jest.
Z kolegami startujemy, tak żeśmy się coś tam wieczorem przygotowali, jakieś smary, no i jazda na stok.
Są super warunki, super atmosfera, dobra zabawa.
Jest to jakiś sposób na rywalizację, ale rywalizacja też potrafi jednoczyć. I tak się nam wydawało, że jeżeli taką rywalizację w gronie pracowników stworzymy, no będzie to dla nich też jakąś taką atrakcyjną formą spędzenia czasu po pracowitym sezonie.
Nie można ominąć tak te dwóch wtyczek, tylko trzeba pierwsze prosto, potem jest je tak i tak salon. Odpychać się bardzo mocno i spróbować zbić tyczkę.
Trasa jest dosyć trudna i będzie trudno wygrać, ale nie przyszłam też po to, żeby wygrać. Też żeby się zabawić po prostu.
Była duża konkurencja, chłopaki byli szybsi, ale trasa była bardzo dobra.
Mogło być lepiej, ale czwarte miejsce też dobre.
No, organizacja super zawodów. No, z tatusiem też rywalizowałam, to się bardzo cieszę, że wygrałam z nim o to kilka setnych. <laughs>
Ja tylko chciałem z synem wygrać, bo inaczej żona by mnie śmiechem zabiła.